Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj będę sobie tutaj robił miks. Jak widzimy tutaj czerwone warzywa mamy na talerzu, czyli analogicznie robimy sobie czerwony miks, który, który będzie poprawiał nam tutaj pracę układu krwionośnego, który będzie dobrze wpływał na pracę serca, yy, korzystnie wpłynie również na układ trawienny oraz wspomoże nam układ odpornościowy, jako że jest jesień, ta pogoda nie jest już taka zbyt ciekawa, yy, więc, więc przejdziemy sobie tutaj już praktycznie do przygotowania miksu i wszystko będę tutaj omawiał, co na co wpływa. Mam tutaj kefirek, myślę, że połóweczka tego kefiru gdzieś, czyli taka szklanka powiedzmy dwieście, dwieście mililitrów, bo on ma tutaj około czterysta mililitrów, czyli czterysta mililitrów trafia do naszego tutaj e, kubełka, kociołka Panoramixa. E, kefir jest e, korzystny na organizm, gdyż go, można powiedzieć, w pewnym sensie odmładza, tak? E, kefir korzystnie wpływa na krew, oczyszcza ją, e, normalizuje w organizmie równowagę kwasową i zasadową. Korzystnie wpływa na mikroflorę przewodu pokarmowego i kefir wzmacnia nam układ odpornościowy. Zawiera dużo witamin z grupy B, głównie witaminę B jeden oraz B dwanaście. Posiada dużo kwasu foliowego oraz biotyny. No i jest dosyć dobrym, dobrym źródłem wapnia oraz witaminy K, więc tutaj on będzie robił nam jako baza. Kolejny do naszego miksu ląduje pomidor. Ja tutaj takiego średniego pomidorka daję całego. Cały pomidor ląduje w naszym miksie i tutaj pomidora. Dlaczego wybrałem pomidora? Z tego względu, że również pomidor korzystnie wpływa na odporność, wzmacnia ją. Pomidory zawierają dużo witaminy C, która jest zapobiegawcza, tak, zapobiegawcza przeciwwirusowa, utrudnia wchłanianie przez organizm tych wirusów.
Działa również wspomagająco na układ krwionośny, poprawia te wyniki krwi, korzystnie wpływa również na pióra, na skórę. No i, i zawiera tutaj witaminy, witaminę A, witaminę C, witaminę K oraz, oraz dużą ilość witaminy B sześć, dużo kwasu foliowego, dużo tiaminy. No i jak wiadomo, pomidory są źródłem potasu, manganu, magnezu, fosforu oraz miedzi, więc pomidor tutaj jak najbardziej jest wskazany.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Również taką średniej wielkości paprykę dajemy sobie do miksu. Nie zaszkodzi ta papryczka na pewno. I paprykę. Czemu wybrałem paprykę? Z tego względu, że yy, ma właściwości tonizujące, przeciwzapalne, antyseptyczne oraz yy, przeciwnieżytowe. Yy, pobudza, pobudza organizm do produkcji wydzielania soku żołądkowego, poprawia apetyt. Hmm, także papryka tutaj e, posiada związki, które stymulują krążenie krwi, poprawiają e, funkcjonowanie e, wątroby, poprawiają, e, poprawiają pracę układu trawiennego. Zawiera dużo witaminy C oraz karotenoidów, zwłaszcza beta-karotenu. Papryka jest również źródłem kwasu foliowego, witaminy A, E oraz K, no i minerałów, yy, czyli potasu, manganu, żelaza oraz magnezu. Więc ta papryczka tutaj nie zaszkodzi, jeśli ją damy taką, no nie powiem, że sporej wielkości, ale taką dosyć też średnią papryczkę chili tutaj montujemy w naszym, w naszym dzbanuszku. No i, i chili korzystnie tutaj, e, znaczy ma działania protekcyjne e, w różnych schorzeniach układu pokarmowego. E, działa przeciwzapalnie, łagodzi bóle związane ze z stanami zapalnymi stawów, e, wykazuje właściwości przeciwbólowe i tutaj również stymuluje układ odpornościowy, żeby produkował nam te przeciwciała, tak? I jeśli chodzi tutaj o witaminy, które, które zawiera papryczka chili, więc tutaj jest dosyć spora ilość witaminy C. E, posiada również witaminę A, B sześć, Posiada również duże ilości żelaza, magnezu, potasu oraz manganu. No i wiadomo, że papryczka chili tutaj zawiera kapsaicynę, która no, daje ten ostry posmak, więc to będzie taki dosyć ostrzejszy miks. Ale, ale ten, ta kapsaicyna w tej chili wspomoże na przykład nam spalanie tłuszczu. Jeśli gołębie są jakieś zatłuszczone, no to, to tutaj będzie dobrym wsparciem, jeśli chodzi o odchudzenie ich. Wiadomo, też nie można z tym przesadzić, bo tutaj może chili nam uszkodzić w bardzo łatwy, prosty sposób. Może załatwić nam wątrobę u gołębi, ale tego byśmy, tego byśmy zbytnio nie chcieli. Ok, kolejnym takim tutaj składnikiem naszego dzisiejszego miksu jest żurawina suszona. Ta żurawinka suszona yy, ma tutaj dosyć, dosyć takie zadanko, yy, które, które zwiększy tą odporność organizmu. Yy, no ona chroni przed infekcjami, tak? I ogólnie poprawia tą kondycję organizmu dosyć tak e, intensywnie. E, No i zawiera taninę, błonnika, dużo, dużo witaminy C, dużo witaminy B jeden, B dwa, E oraz witaminy A oraz, oraz posiada dużą ilość magnezu, fosforu, potasa oraz żelaza, więc ona tutaj też jest na plus w naszym miksie. Mam tutaj pięć kuleczek, pięć rzodkiewek, które też daję sobie. I czemu rzodkiewka? No rzodkiewka jest, że tak powiem, naturalnym takim lekarstwem, wspomagaczem układu trawiennego, układu pokarmowego, pobudza łaknienie, poprawia trawienie yy, oraz wspomaga pracę wątroby. No i, i powoduje, że więcej żółci nasza, nasz, nasza wątroba produkuje, woreczek żółciowy, tak? No i również ona tutaj zawiera sporą ilość witaminy C, witaminy B jeden, B dwa, witaminy K oraz, oraz yy, dużo składników mineralnych, na przykład potasu, wapnia, miedzi, manganu, żelaza, cynku czy magnezu. Yy, mam tutaj wiśnie, no na obecną chwilę no to mrożone wiśnie, ale myślę, że raczej nie ubyło im wartości odżywczych przez proces mrożenia. No i tutaj wiśnia korzystnie wpływa na e, pracę serca, wyrównuje tą pracę serca. E, wiśnie zawierają w sobie kumarynę, która Albo z alkoholem, albo z tłuszczami się fajnie tutaj wiąże, wchłania się. No i, i, i ta kumaryna działa uspokajająco, rozkurczowo, przeciwbólowo oraz przeciwobrzękowo. No i wiśnia zawiera też właśnie dużo witaminy C, witaminę A, witaminę B dwa i z mikroelementów potas, cynk, miedź oraz żelazo. Więc tutaj będzie też korzystnie. Ja jeszcze tutaj później, jak będę miksował, doleję kapkę oleju sobie, żeby właśnie tą kumarynę wydobyć z tej wiśni, żeby ona się dla naszych gołąbków tutaj, że tak powiem, no wyprodukowała, znaczy żeby lepiej, lepiej się wchłaniała. O, tego słowa mi zabrakło. No i kolejne tutaj mam pięć truskaweczek, również mrożonych. Myślę, że nic im przez proces e, mrożenia tutaj nie ubyło. No i, i truskawki zawierają pektyny, które pobudzają pracę jelit, więc e, gdzieś tam jak jakieś, że tak powiem, zaparcia u gołębi, chociaż e, mało prawdopodobne, żeby występowały, aczkolwiek jeśli jakieś tam gdzieś problemy z jelitami są, no to truskawka właśnie te pektyny posiada. Mm, kwasy organiczne posiada, które regulują trawienie oraz przyspieszają przemianę materii. No i, i, i tutaj właśnie to, co mówiłem odnośnie jelit. I truskawki korzystnie też wpływają na regulację dotleniania krwi, tak? Także myślę, że miks, który, który można robić z burakiem, który już też był robiony przeze mnie, jeszcze truskaweczki jakby sobie tam dołożyć, to będzie jeszcze bardziej to takie treściwe, ale dzisiaj nie o tym miksie będę rozmawiał. I ta truskawka tutaj posiada witaminę z grupy B, witaminę A, witaminę E, P P oraz mikroelementy, żelazo, wapń, fosfor, magnez yy, czy mangan, tak? Yy, tutaj mam dosyć łatwa, dostępna na rynku jest teraz yy, w takich opakowaniach pakowana po, nie wiem, dwieście czy dwieście pięćdziesiąt gram. Porzeczka, można znaleźć ją w sklepach na L, na B, na A, C. No nie będę wymieniał tych sklepów, żeby tutaj żadnej nie było żadnego tematu, że robię komuś reklamę. Porzeczka jest dosyć łatwa, łatwo dostępna. Można ją w większości tych dyskontów znaleźć. Taki kieliszek, myślę, że jak wyląduje w tym miksie, to będzie też dobrze.
No i porzeczka zawiera e, witaminę P P, która, która e, pomaga regulować poziom cholesterolu. No tutaj raczej u gołąbków tego problemu raczej nie powinno być, ale yy, porzeczka jest polecana na yy, dolegliwości właśnie żołądkowe, jakieś yy, na dolegliwości, na choroby układu krążenia. No i, i tutaj wspiera, wspiera walkę z reumatyzmem, więc jeśli gdzieś któregoś gołąbka zaczyna nam kręcić, czy jakieś takie się pojawiają yy, objawy reumatyczne, czy, czy coś w tym stylu, to, to porzeczka czerwona jak najbardziej będzie nam wspierała tą walkę, będzie yy, na pewno, na pewno korzystnie wpływała. No i, i czemu wybrałem porzeczkę, jeśli chodzi o witaminy i yy, mikroelementy? No tutaj posiada witaminę A, witaminę B sześć, witaminę C, E oraz K, a także, także tutaj tiaminę, ryboflawinę, kwas foliowy i tą witaminę P P, o której już tutaj wspominałem, czyli niacynę. No i, i dużo, dużo składników mineralnych: sód, cynk, wapń, magnez, potas, żelazo oraz fosfor. Więc ona, mówię, też korzystna będzie tutaj dla tych naszych małych organizmów, które też potrzebują czasami yy, dostarczenia witamin i, i mikro, mikro, mikroelementów. Oraz tutaj ostatnim składnikiem, oprócz tego oleju, który będę dolewał odnośnie tutaj wiśni, mam kieliszek syropu z głogu. On taki fajny się zrobił, ma taki bardzo ciekawy, piękny, bursztynowy kolor. Ja tutaj może lampę włączę, może będzie lepiej widać. No chyba nie włączę sobie lampy. Aczkolwiek nie wiem, czy widać, jak tutaj jest taki no ładny bursztynowy kolorek ma. I taki kieliszek wlewam, całkiem taki w miarę gęstawy jest ten syrop. I ten syrop z głogu, jak już przy, przy jego tworzeniu tutaj zaznaczałem, e, wspomaga, wspomaga trawienie oraz e, poprawia funkcjonowanie naczyń krwionośnych, wspiera pracę mięśnia sercowego. No i jak tutaj mówiłem już przy, przy Przy tworzeniu tego, tego syropu z głogu yy, zawiera on witaminę A, witaminy z grupy B, witaminę C, witaminę E oraz yy, z minerałów tutaj krzem, mangan, potas, wapń yy, i żelazo. I ten czerwony miks będzie tutaj, jak już mówiłem na wstępie, korzystnie wpływał na pracę układu krwionośnego, na pracę serca, na, yy, wspomagał nam pracę układu trawiennego oraz wspomagał nam układ odpornościowy. Dobra, nie przedłużając, idę to zmiksować, pokażę, jak to będzie wyglądało i, i wtedy, wtedy będę tutaj kończył. Także za chwilę wracam, widzimy się za chwilkę. Ja idę to zblendować. I nasz miks już jest tutaj zblendowany. Wygląda on sobie tak. Jest, jest czerwony. Tutaj zaświecę lampą, może będzie lepiej widać, chociaż chyba nie. Jest, jest czerwony. I tak jak mówiłem tutaj, żeby nie przesadzać z papryczką chili, gdyż, gdyż zbyt duża ilość papryczki chili w miksach może bardzo szybko i bardzo łatwo doprowadzić wątroby gołębi do ruiny, a tego byśmy nie chcieli. Wątroba bardzo ważny organ w organizmie, który, który usuwa toksyny z organizmu, więc chcemy go wspierać, a nie niszczyć. No i tak to sobie wygląda. Konsystencja jest taka półpłynna. Myślę, że będzie się to dobrze dosyć rozprowadzało w karmie, ale to już na następny materiał. E, temat ode mnie na dzisiaj w sumie tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do lajkowania, do komentowania filmów, do oglądania, do subskrybowania kanału. Cieszę się, że jest Was coraz więcej tutaj na kanale. Bardzo mnie to podbudowywuje, motywuje do działania. Ostatni tydzień był dla mnie dosyć ciężki, gdyż dopadła mnie infekcja. Tutaj o zdrowie gołębi dbam. Niestety o swoje jakoś tak nie potrafiłem zadbać, więc no niestety mniej materiałów w tym tygodniu było. Postaram się to w przyszłym tygodniu troszeczkę nadrobić, nadgonić.
No i co, jeśli by ktoś miał jakieś pytania, też również zapraszam do kontaktu drogą mailową. E, można się kontaktować poprzez maila pigeonpoland zero pięćdziesiąt siedem małpa gmail kropka com. Ja postaram się jak najszybciej odpowiadać na te maile. E, no i co? I nie przedłużam, drodzy widzowie. Dzięki, dzięki, że jesteście. Naprawdę bardzo mnie to cieszy, że jest was coraz więcej, że klikacie ten czerwony przycisk subskrybuj. Zachęcam również do kliknięcia sobie dzwoneczka, żeby wpadało tutaj powiadomienie, że jest nowy materiał, żeby go obejrzeć. Na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.